W wielomianie w od x, który jest podany w poleceniu, brakuje nam współczynnika a. Musimy go policzyć. Otóż wiemy, że w tym wielomianie dla takiego x i takiego x zachodzi równość, czyli podstawiając w miejsce x do naszego wielomianu pierwiastek kwadratowy z dwóch odjąć jeden, otrzymamy tą samą wartość, co dla x równego jeden minus pierwiastek z dwóch. Przepiszmy sobie tą równość. W drugim kroku naszego rozwiązania podstawmy w miejsce x na początek tą liczbę, a następnie po prawej stronie równości podstawimy tą liczbę. No więc patrząc na wielomian, wstawiam w miejsce x pierwiastek kwadratowy z dwóch minus jeden i tą liczbę podnoszę do czwartej potęgi, plus a razy pierwiastek kwadratowy z dwóch minus jeden minus cztery to się równa. Teraz do wielomianu podstawimy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch. jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi czwartej plus a razy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch minus cztery. Zauważmy, że dodając liczbę cztery do obu stron równania, ta liczba zredukuje się do zera z tą liczbą. I teraz spróbujmy pomyśleć, co zrobić z tymi czwartymi potęgami. Otóż jesteśmy w stanie zauważyć, że jeśli zamienimy te dwie liczby znakami, to otrzymalibyśmy dokładnie taką samą liczbę tutaj, jak tutaj. Ale my nie możemy oczywiście zmieniać w dowolny sposób liczby. Możemy natomiast skorzystać z takiego, mm, z takiego sposobu matematycznego, który polega na wyłączaniu czynnika przed nawias, dowolnego czynnika. Możemy dowolną liczbę wyłączyć z tych dwóch liczb przed nawias. Mi tutaj najbardziej pasuje, żebyśmy wyznaczyli przed nawias liczbę minus jeden, więc zrobimy takie króciutkie ćwiczenie. Mamy pierwiastek z dwóch, odjąć jeden i teraz zobaczmy, co się stanie, jeśli wyłączymy liczbę minus jeden przed nawias.
Otrzymamy iloczyn minus jedynki i pewnej liczby. Jaka tutaj będzie liczba w tym nawiasie? Żeby się zorientować, co to będzie za liczba, podzielmy to nasze wyrażenie przez minus jedynkę, którą wyłączyliśmy przed nawias. Co otrzymamy? Pierwiastek z dwóch podzielić przez minus jeden to jest minus pierwiastek kwadratowy z dwóch. Minus jeden podzielić przez minus jeden to jest plus jeden. I teraz zauważcie, że jeśli wymnożylibyśmy tą liczbę z nawiasu przez minus jedynkę, to otrzymamy z powrotem tą liczbę. Więc my zmieniliśmy tylko postać liczby, ale cały czas otrzymujemy tą samą liczbę, prawda? I teraz jedną rzecz zrobimy. Zamienimy kolejność liczb w tym drugim nawiasie. Nam bardziej pasuje taka postać jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch, ponieważ taką liczbę otrzymujemy w tym nawiasie. Ok, wracamy do naszego działania, więc wiemy już, że z tej liczby należało wyłączyć minus jeden przed nawias po to, żeby zmienić jej kolejność i znaki. Skoro cała ta liczba była podniesiona do czwartej potęgi, no to my musielibyśmy wziąć tą liczbę w taki nawias kwadratowy i też podnieść ją do czwartej potęgi. Ale żeby pominąć ten krok, żeby było troszeczkę szybciej, to my wiemy, że ta czwarta potęga dotyczy zarówno minus jedynki, jak i tej liczby, prawda? Więc od razu sobie zapiszmy tutaj te czwarte potęgi. Tutaj mam czwartą potęgę i tutaj też. Następnie zapiszemy plus a i teraz z tej liczby również wyłączamy minus jeden przed nawias. Otrzymamy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch. To się równa. Prawą stronę równania, to co z niej zostało, po prostu przepisujemy. Teraz wróćmy na lewą stronę i uporządkujmy ją. Minus jeden do potęgi czwartej to jest jeden. Jeśli tą liczbę pomnożymy przez jeden, to otrzymamy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi czwartej, czyli tutaj się nic nie zmienia. Następnie, jeśli liczbę a pomnożymy przez minus jeden, no to musimy zapisać minus a i do tego dopiszemy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch. To się równa, prawą stronę przepisujemy bez zmian. Co robimy dalej? Zauważcie, że moglibyśmy w tym momencie odjąć obustronnie jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi czwartej. Dzięki temu zredukujemy ten wyraz i ten wyraz. Te dwie liczby nam znikną, one redukują się do zera. Więc wtedy po lewej stronie zostanie minus a razy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch, to się równa plus a razy jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch.
Podzielmy równanie obustronnie przez jeden minus pierwiastek kwadratowy z dwóch. Zauważmy, że dzięki temu dzieleniu skrócą nam się te liczby do jedynki. Zostanie w takim razie minus a, to się równa a. I teraz jeśli przeniosę na przykład na prawą stronę minus a lub a na lewą stronę, to otrzymam minus dwa a, to się równa zero. Dzieląc obustronnie równanie przez minus dwa, otrzymujemy poszukiwany współczynnik a. A to się równa zero.